Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy do rozpakowania dwie paczki. Jedna tutaj, to co widzicie, jest bardzo fajna taka. Fajna historia się wiąże z nią, ponieważ została zrealizowana przy pomocy kolegi z Discorda, ponieważ to było na święta Bożego Narodzenia i nie byłem wtedy w Norwegii, tylko w Polsce, a w Norwegii w pewnym sklepie, z którego korzystam, pojawiły się dwie monety, które chciałem kupić i akurat właśnie się rozmawiałem na Discordzie z kolegą z Norwegii, którego poznałem i on mówi, że nie ma problemu, że może dla mnie przetrzymać te monety, zamówić i jak przyjadę do Norwegii, to mi je wyślę. I tak też było, więc jeżeli mnie oglądasz, bardzo Cię pozdrawiam, że pomogłeś mi. One nawet dość długo czekały, bo ja po świętach Bożego Narodzenia od razu nie wróciłem do Norwegii. Przedłużałem sobie urlop, przedłużałem, w końcu wróciłem i można powiedzieć, że wysłał mi je tuż przed świętami wielkanocnymi, więc no bardzo fajnie z jego strony, że pomógł mi i to pokazuje, że fajne można znajomości zawrzeć na Discordzie, które się przydają w realnym świecie, tak? Dobra, co my tutaj zamówiliśmy? Zamówiłem tak, już moneta, podejrzewam, zapomniana, bo ponieważ tyle się pojawia tych nowych monet. Pac-Man, 40-lecie. Fajna monetka, mi się bardzo podoba, dlatego ją chciałem mieć, zależało mi właśnie, żeby ją kupić, ponieważ była dobra cena. No, są to monetki bez kapsli, więc będę musiał je sobie zakapslować. Wyjmiemy ją z woreczka. Zobaczcie. A dzisiaj nagrywam przy świetle dziennym, bez żadnych lampek. Zobaczymy, jak wyjdzie ten film. Taka prosta ta monetka, bez żadnych fajerwerków. Tutaj w kółko ten Pac-Man i duszki. Chciałem mieć tą monetę z kilku względów, między innymi bardzo fajne mam wspomnienia z gry w tą grę za czasów licealnych i dlatego musiała u mnie zagościć. Dobra. Ich tych sztuk mam chyba, już nawet nie wiem, Jest ta oto monetka Lunar, rok wołu, tyle że po prostu z Privy Markt. Zbieram również tę serię z Privy Markt. I ktoś sobie pomyśli, że to jest tam dobijana w nie wiadomo jakiej ilości ta seria, lecz to nie jest tak do końca, bo ta seria Privy Markt ma nakład, z tego co pamiętam, 30 tysięcy. Jeżeli się nie mylę, jeżeli się mylę, to może mnie ktoś poprawić. A, zobaczcie. Bardzo fajne są te lunary. Zbieram je, jak już wiecie, z poprzednich moich odcinków. I tych mi akurat brakowało, więc kolejny punkt zebrany. Dobra, mamy to. Tutaj mam jeszcze lunara pierwszego, myszki, ale to już z innego zamówienia, z rynku wtórnego, w dobrej cenie. Jak coś w dobrej cenie trafia z lunara, to zawsze staram się, jeżeli mam środki, kupować. Tu doleciały mi dwie jednouncjóweczki. Dobra, mamy to. I mamy następną paczkę, troszkę większą. I tutaj też jest fajna sprawa, bo chyba pierwszy raz w historii moich filmów będę miał premierę na polskim YouTubie, ponieważ nie widziałem jeszcze, żeby ktoś prezentował tą monetę na tyle, ile śledzę. Mogę się mylić, ale chyba jeszcze nikt jej nie pokazywał. Jak pokazywał, no to nie będzie to premierą. <laughs> Dobra, już wam Państwu pokazuję. Szybko, zgrabnie otwieram te pudełka, żeby cennego czasu nie... Jak to otworzyć? Dobra, to od spodu otworzymy. Tutaj jest też przesyłka już z rodzimego podwórka, czyli z Polski. I tutaj też jest ciekawe, bo akurat chciałem zrobić <laughs> zamówienie w tym sklepie przez wzgląd na kapsle, które są w tym sklepie. I czekałem do momentu, aż pojawią się jakieś monety, które będą mnie interesowały, no żeby samych kapsli nie zamawiać, tak?
I tak też się stało, dobra. Fajnie zapakowane, fajne pudełko. O, dobry standard. Tutaj chyba kapsle. Może tutaj też kapsle. Tu monetki mamy. Tu kapsle. Tu w kopercie jakiś certyfikat. Czyli będzie coś też z Perth Mint, bo to Perth Mint przeważnie te certyfikaty dołącza do swoich produktów. Dobra, szybko, szybko to robię. Tak szybko mi nie pójdzie chyba. Najwyżej przewinę tutaj to rozpakowanie. No tutaj monetą, którą się pojawiło w tym sklepie i sprawiło, że zrobiłem tam zamówienie, była monetka serii, jest ta serii. Mowa tutaj o mamucie włochatym. Kolejna serii Prehistoric Life. Jest to mamut. Seria fajnie się rozkręca, bo no naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o szczegóły, zobaczcie tych naszych przodków, ludzi. Bardzo ładnie odwzorowane na takich małych postaciach. Bardzo fajnie to wygląda. Już tutaj oczywiście są wersje przerabiane na te antyczne i nawet pozłacane. Tutaj kolega Staw to robi, więc możecie u niego na kanale zobaczyć. No ja takich rzeczy z tymi monetami nie będę robił. W tej opcji, której wyszły, mi się wystarczająco podobają. Dobra, mamy to. Mamy mamuta włochatego. Powinno być sztuk chyba 3. Dobra, przejdziemy tutaj, mamy ten certyfikat, co mówiłem, że coś z Germania Mint będzie. Jest tutaj listek. Jest to moja dopiero druga moneta z tej mennicy Germania Mint. Pierwsze monety oczywiście są fafnirki. Tutaj wziąłem sobie takiego liścia z ciekawości, jak ja to mówię. Niedługo ma się ukazać, jeżeli dobrze kojarzę, druga już tam moneta serii. Tutaj mamy liść.
Taki sobie, taki fajny. Fajnie, fajnie, dobra. Tutaj mamy też mamucik. Mamucik. Tutaj mamy jeszcze bulionóweczkę Krugerranda srebrnego, sztuk dwie. Jakoś tak nie przepadam za tymi Krugerrandami jakoś szczególnie, ale tak sobie zbieram po dwie sztuki z każdego rocznika, tak? Bo jeżeli chodzi o takie bulionowe monety, to wolę się skupić na amerykański orzeł lub kanadyjski liść klonowy. To są takie moje typy. Dobra, chcę wam pokazać tą premierę. <laughs> Podejrzewam, że może tu będzie. Ale zaraz się przekonamy. Podaj jej nie uszkodzić. Mamy kopertkę. Tadam, tadam, tadam. Czy ona tak szybko, ładnie się podda? 3, 2, 1. Jest. Sztabko moneta. Sztabko moneta, zaraz jakiego tutaj, jak ten smok jest. Tak jest ten smok. Jest to kolejna chyba z serii tych sztabkomonet. Nie śledzę, aczkolwiek mam chyba jeszcze jedną z 2020 roku. Tutaj wam postaram się, żebyście mogli jak najlepsze szczegóły. A zobaczcie, tego smoka naprawdę robi fajne wrażenie. O, tutaj fajnie to światło gra światła. A dzisiaj mamy taką słoneczną dość pogodę, więc fajnie to pada, to światło. I mamy takiego smoka. Jednouncjowa. Szkoda, że bez kapsli to wydają, tak, to jest w tubach. Są te sztabkomonety. I znowu będę musiał zrobić zamówienie w jednym ze sklepów, w którym są takie sztabkomonety, widziałem. Ale też pewnie poczekam do momentu, kiedy będzie jakaś ciekawa moneta w tym sklepie, która będzie mnie interesować. No i tak jak widzicie, macie Premierowo na kanale Srebrnej Skarbonki sztabkomonetę od Perth Mint. Piękny smok. Dajcie znać, czy macie, czy zbieracie, czy wam się podobają te sztabkomonety. Super, super. Cieszę się, że sobie wziąłem tego smoka. Tylko będę musiał teraz zatroszczyć się o jakieś kapselki. No i tutaj no kapsle zwykłe, ale powiem wam, o co chodzi z tymi kapslami. Chociaż jednego. Są to takie fajne kapsle, większe rozmiarowo, jeżeli porównać. Są to kapsle na 2 uncje. Kupiłem je pod Libertaty, tak? Libertaty też przychodzą bez kapsli i bardzo lubię mieć wszystkie swoje monety w kapslach. Jeżeli nie w tubach, to w kapslach muszą być. I moje Libertaty też muszą się doczekać na te kapsle. Czekają zapakowane próżniowo, ale już niedługo wskakują w te kapsle. A tutaj to nic innego jak też kapsle, tylko na 5 uncji. Na 5 uncji też przez kapsli przychodzą, a tutaj mamy, że mają pasować. Nie mam do przymiarki tych Libertadów. Są w innym miejscu, ale niedługo tu trafią. Dobra, to na tyle na dzisiaj. Jeszcze ostatni na dzisiejsze pozycje rzut. Mamut, bardzo, bardzo fajna ta moneta. Te małe szczegóły tych ludzików. No zobaczcie sami, wszystko ładnie widać. Pewnie jeszcze po zakończeniu filmu będę się przyglądał im, żeby nacieszyć oko. No i tutaj premiera. Smok, sztabkomoneta od Perth Mint. Dajcie znać, jak ją widzicie. I dziękuję za uwagę. Tak jak zwykle zapraszam do komentowania, do zostawiania lajków i trzymajcie się. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć.